Hej, cześć, mam z Tomek, dzisiaj witam was na G4Skinsie, na którym dzisiaj z naszej kostki, czyli z Shadow Daggersów Lore w stanie Battle Scarred, czyli nic specjalnego, spróbujemy zrobić jakąś fajną, no na pewno lepszą kostkę, oczywiście jakiś karambit, Fade, Doppler w dobrym fejsie jak najbardziej, natomiast zobaczymy, co z tego wyjdzie, ja sobie wpłacam i zaraz się widzimy. Okej, mamy już doszedł nasz depozyt, więc tak, 20 tysięcy punktów i z tych punktów sobie dzisiaj pójdziemy na Gems, albo nie, Destiny Case od razu. Weźmy Destiny Case za dwie dyszki po prostu i puśćmy, zobaczymy, co z tego ciekawego będzie. No, 4 dolki. Zawsze to jest jakiś tam budżet do przodu, tu jeszcze sobie tego sprzedamy. 114 dolarów, oczywiście część poszła do skarbonki i dostępna będzie za 8 dni. A my na start próbujemy sobie zrobić bitkę tak gdzieś myślę za 15 dolków. Myślę, że to będzie tak w porządku. Tu jest kilka nowych skrzyneczek, więc je sobie spróbujemy. Za 20 sobie cykniemy. Za 20 na 4 osoby normalnie i zobaczymy. Okej, dobra, już nam odlicza batelkę. Zobaczmy, bot Pewor i jakiś underdog, normalny gostek. Okej. I bot Shelly. Zobaczmy, Silent Sailor. Kurwa. Tutaj, o, to jest coś warte. Nie, czemu, kurwa, to potrafi być więcej warte. Halo, kosior. Też nic ciekawego. O kurde, jeszcze see ya later dla bota Shelly'ego, no. S1 wyżej byłoby przepięknie, ale to też jest dobrze. To też jest dobrze, bo chyba i tak teraz wygrywamy. Teraz już na pewno nie. Oj. Dobra, skrzynia Flya nas musi uratować. Come on. Na underdogu. Na underdogu by wyszło. No nic, no słuchajcie, trzeba zrobić kolejną bitwę, bo tu nie trafimy nic ciekawego, więc lecimy robić kolejną bitewkę po prostu. Dobra, i tak, zrobimy sobie teraz Kugara, Stickera na pewno, Charma, Ascenta i Boreala. Takie sobie zrobimy za 3 dyszki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No mam nadzieję, że coś ciekawego wreszcie. Znaczy wreszcie, no dopiero była jedna batla i w sumie fajnie oddało, natomiast nie nam, więc teraz mam nadzieję, że odda nam. Fajnie było zacząć od tego oka, ale za 20, czy za 17, czy za ile on tam jest. To też jest coś warte. 9 dolków. Jest dobrze. Dobry start. Teraz Charmik hot doga. O, on ma najdrożej. Ja jestem zaraz za nim. Ale do zrobienia. Ale nie z tym. Kurde, no z 15 dolków coś, żeby mi dało. Ile to? Kurwa, 46! No nie, no to jest źle. Umówmy się, jest źle. Damy na 3 graczy, zobaczmy. To samo na 3 graczy, jak nie, no to musimy chyba robić co? 15 dolków, batelkę i jakąś taką, wiecie, na sprawdzenie, co tutaj z tego wyjdzie, no a potem już chyba trzeba będzie ładować Olina, no. Ale i on trafia 17, dobra. Niech mi da hot doga, no. To też jest dobre, to też jest dobre. 28. Jest git. Mogło być za 54, ale jest git. Okej, niebezpiecznie się robi.
No cóż. Robimy za 15, słuchajcie, na stickerach, albo zróbmy tak, stickery 2 i raz charma. Stickery 2 raz charma na 4 graczy, bo musimy wreszcie coś konkretnego trafić, żeby jakoś tutaj odkutkę zrobić. Więc zobaczmy, czy teraz coś nam z tego wyjdzie. Dwa razy sticker w Cougarze, sticker w Cougarze, zobaczmy. To jest dobre? 16 centów? Myślę, że to jest drogie, ty. No to też nie jest drogie, to jest znowu najtańsze. Czemu ja wszystko cały czas przepierdalam? No to jest niesamowite, ty. Dobra, inaczej to zrobimy. Inaczej to zrobimy. Ostatnio Ridiculous. Chyba otworzyłem wtedy 5 Ridiculousów, więc tak też zrobimy i wrzucimy dwa razy może te Night Alley. Zobaczmy. No musimy wreszcie coś wygrać. Ja rozumiem, że to są 4 osoby i że jest ciężej, ale kurde, no trafiliśmy już na Charmsach fajnego skina za 28. Trafiliśmy innego fajnego skina na Charmsach i dwa razy przegraliśmy. No kurde, hello, Ridiculous, daj nam coś tutaj. Ile to? 2,20. No, jest okej, jest okej. Okej, dobra, kolejny. W ogóle spoko to jest ten skin. Aha, 4, 6, kurwa. Klasyczek tutaj, tak zwany. Znowu nas to wydyma, znając życie. Na początku <laughs> wygrywamy, a potem przejebiemy. Zobaczmy. Mam nadzieję, że się mylę. Mam nadzieję, że się mylę. Night Alley. Cokolwiek to jest za skrzynia. Nie mam bladego pojęcia. Come on, no kurde. Tak jest! Ty! Co to za skin jest w ogóle? Ja myślę, że to jest, może z dolka będzie 10 dolarów taki skin? Jest okej, jest okej, ja nie narzekam. Nie narzekam, a nawet powiem tak, zrobimy taką samą batelkę, a to sobie zostawimy, zrobimy sobie taką samą batelkę, bo tutaj jest potencjał w ogóle, gdzie jest ten skin? Tu, 1,34%, więc całkiem fartownie się udało, no ale mam nadzieję, że coś trafimy stąd, nie? To by było najlepiej. Zobaczmy, pierwsza nie dla nas. Ale my już wiemy, że to nic nie znaczy. Zobaczmy, drugi Ridiculous też <laughs> dla nas i już ma 8 dolków. Ziomaleo. Dobra, trochę go... Ej, no chociaż za 2,20 daj. Im da za... <laughs> Nie, też te. Chyba że to się kurwa zmieniła cena w 10 minut. Albo 3 raczej bardziej. Zobaczmy, Night Alley. Come on, daj mi znowu chociaż tego. TP2000, czy co to tam było? Co to jest za skin? Ty, pierwszy raz to widzę. Co to jest?
Jeszcze go... <laughs> Aha, dobra. Jeszcze tego czosnka owalił ten bot. Dobra, no nic. My sobie to sprzedajemy, słuchajcie. Robimy sobie konkretnie coś takiego i na czterech graczy i patrzymy. Fajnie byłoby dodać taki tryb, że ten, co trafi najdroższego skina na przekroju całej bitwy, wygrywa bitkę. To by było spoko. Myślę, że no wtedy wiecie, raz trafiacie na przykład na 10 skrzynek coś, totalne gówno wreszcie, a i tak wygrywacie, nie? Oha, dobra. Come on, nowy róż Factory New. Okej, pograne. <laughs> Na co ja liczyłem? Dobra, słuchajcie, no chyba ostatnia ta. No chyba, że się uda wygrać oczywiście. No chyba, że się uda wygrać. Natomiast jak to jest, to wszyscy wiemy. Myślę, że taką batelkę na koniec. Underdogu nie, bo już za dużo dzisiaj przegrałem, żeby móc znowu przegrać. Takie miejmy nadzieję. Więc zróbmy sobie po prostu normalnie, normala na 4 osoby. Zobaczmy, czy to ma jakiś potencjał po prostu. To ma jakiś potencjał, a wam, słuchajcie, przypominam, bo zapomniałem przypomnieć, żeby używać kodu Goldson, który wam daje 10% do doładowania, a także darmowego mil speka, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie oczywiście. I to jest warte coś. Okej, myślałem, że więcej. Ale nie dało ani razu dzisiaj top itemu ku żadnego. No i to dalej nie jest top item, no. No nie no, no niestety, no niestety, no dzisiaj totalnie się nie udało, słuchajcie, ale no co, no może się uda z tych 35 za 8 dni, zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli się wam podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Pamiętajcie o tym, żeby wpadać do mnie na Kika, na którym streamuję. Teraz wychodzi Fifka, jak to nagrywam, to wychodzi jutro, nie, jutro albo pojutrze. No i co, na pewno będzie dużo kontentu z FIFA, ale też w CSK pogramy na 100%, więc co, zapraszam was, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.